Assalamu alaikum. Monumentalna książka Diany Dark dowodzi, że w budownictwie średniowiecznej Europy znaczący udział mieli muzułmanie. W dwunastym wieku w Walii rycerz powracający z wyprawy krzyżowej wrócił do domu w towarzystwie palestyńskiego masona. Miejscowi nazywali go Lalis, błędna wymowa imienia Al-Aziz. Uważa się, że wybudował wiele klasztorów, zamków i kościołów, w tym opactwo Neath w południowej Walii, będące dziś najbardziej imponującymi ruinami klasztornymi w kraju. Wcześniej, w jedenastym wieku, inny palestyński murarz, znany jako Ulmar, pomógł w budowie wspaniałej fasady zachodniej w Castle Acre Priory w Norfolk w południowej Anglii. Zdaniem autorki Diany Dark, przypadki mężczyzn z Lewantu pomagających w budowie monumentów, które miały stać się integralną częścią brytyjskiego dziedzictwa architektonicznego, nie są odosobnione. W swojej monumentalnej nowej książce Islamesque z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku twierdzi, że we wczesnośredniowiecznej Europie świat budownictwa i rzemiosła dekoracyjnego był zdominowany przez muzułmanów. Twierdzenie to może wydawać się absurdalne i nieprawdopodobne, biorąc pod uwagę ciągłe oczernianie muzułmanów w Europie, którzy są postrzegani jako przybysze z obcej planety, ale autorka przedstawia sensowne argumenty. Wcześniejsza książka Dark, Stealing from the Saracens z dwa tysiące dwudziestego roku ujawniła, że wiele arcydzieł architektury europejskiej zostało w znacznym stopniu zainspirowanych architekturą islamską, w której islamska odnosi się do kultury krajów rządzonych przez muzułmańskich władców. Jej nowa praca jest jeszcze bardziej wybuchowa w swoich twierdzeniach. Dark przedstawia szczegółowe dane, aby udowodnić, że średniowieczny styl architektoniczny, znany jako styl romański, był inspirowany islamem. Pokazuje, że wiele arcydzieł sztuki romańskiej na całym kontynencie zostało w rzeczywistości zbudowanych przez Arabów i muzułmanów. Co ciekawe, dowody architektoniczne wskazują na istnienie społeczności muzułmańskich na terenie średniowiecznej Europy. Społeczności te rozkwitały, a ich umiejętności cieszyły się dużym popytem, gdyż byli dobrze opłacani i szanowani przez społeczeństwo.
Dark otwarcie mówi o znaczeniu swojej pracy i jej znaczeniu dla współczesnej polityki. We współczesnym świecie kurczących się horyzontów i wąskich nacjonalizmów, pisze, ważniejsze jest zrozumienie, jak ściśle powiązane są ze sobą kultury świata. Dzieje się tak zwłaszcza w obliczu podskórnych nurtów islamofobii, które są aż nadto powszechne w całej Europie, twierdzi. Rzeczywiście, każda strona islamesque byłaby źródłem dyskomfortu dla europejskiej skrajnej prawicy, której partie polityczne, jak twierdzi Dark, muszą zdać sobie sprawę, że ich cywilizacja została zbudowana na wyższych umiejętnościach imigrantów. Styl romański, niezwykle ważny styl architektoniczny, który utorował drogę gotykowi, narodził się w latach tysiąc do tysiąc dwieście pięćdziesiąt w wielu krajach europejskich. Charakteryzujący się nowatorskimi technikami sklepień, dekoracyjnymi ramami, ślepymi arkadami i rzeźbami fantastycznych zwierząt, był to pierwszy paneuropejski styl architektoniczny od czasów architektury Cesarstwa Rzymskiego. Termin romański oznacza na sposób rzymski, ale Dark twierdzi, że termin romański można by lepiej rozumieć jako islamski. Jej teza jest przekonująca. W miarę jak chrześcijańska Europa stawała się bogatsza, a Kościół i szlachta miały więcej pieniędzy na wydawanie ich na kosztowne projekty budowlane, na kontynent napływała rzesza wysoko wykwalifikowanych arabskich rzemieślników, artystów, rzeźbiarzy i mistrzów budowlanych. Byli po prostu najlepsi w tym, co robili i bardzo chętnie pracowali dla chrześcijańskich panów. Wiadomo, że Sycylia, przez wieki rządzona przez arabskich muzułmanów, a później przez Normanów, może poszczycić się niezwykłą spuścizną średniowiecznej architektury arabsko-normańskiej. Dark wyjaśnia jednak, że Sycylia była także trampoliną, która umożliwia utalentowanym muzułmańskim rzemieślnikom przybycie do Europy i pracę nad projektami na wysokim szczeblu. Islamesk jest wszędzie w kontynentalnej części Włoch. Rozważ krzywą wieżę w Pizie z tysiąc sto siedemdziesiątego trzeciego roku z jej wewnętrzną geometrią, kolumnami i dekoracjami, które noszą znamiona typowej eleganckiej estetyki islamskiej. To znak rozpoznawczy arabskich wpływów.
Potem była Hiszpania, gdzie prześladowania muzułmanów za czasów rekonkwisty i inkwizycji są dobrze znane. Mniej znany jest fakt, że w wielu regionach, szczególnie w Aragonii, Nawarze i Walencji, panował niezwykły stopień współistnienia. Muzułmanie byli tam często posiadaczami majątku i cieszyli się prestiżem, a także byli postrzegani jako uzasadniony i trwały element. Najbardziej intrygujące rozdziały książki to te, które przyglądają się Niemcom, Francji i Wyspom Brytyjskim, gdzie wpływy architektury islamskiej są najmniej znane. W każdym kraju Dark bada niezliczone studia przypadków. Na przykład jeden z czterech zachowanych średniowiecznych malowanych drewnianych sufitów w Europie znajduje się w kościele świętego Michała w Hildesheim w północnych Niemczech. Wiele elementów jest ewidentnie inspirowanych islamem. We Francji angielski król Ryszard Lwie Serce zatrudnił arabskich budowniczych, dzięki czemu miasto Lizandeli nad Sekwaną do dziś ma wyraźne echa islamskie. Należą do nich domy z wieloma łukami i kręte wąskie uliczki, rzucające cień i zapewniające prywatność. We Francji jest wiele innych przykładów. Katedra Le Puy w Owernii z jej czarno-białymi łukami i fasadami jest tak silnie inspirowana architekturą islamską, że nawet Francuzi to przyznają. Na jego drzwiach widnieje arabski napis Al-Mulk Lillah, władza należy do Boga, co nie pozostawia wątpliwości. Normanowie są centralną postacią całej historii, ponieważ poznali styl islamski na Sycylii, we Włoszech i Hiszpanii. Szeroko stosowali przecinające się łuki i arkady, a także wzory geometryczne i zygzaki, które wcześniej były nieznane w architekturze europejskiej. Każdy normański kościół i katedra na Wyspach Brytyjskich, a także wiele innych budynków świadczą o wpływie islamu, twierdzi Dark. W ten sposób dowiadujemy się, że zamek Rising z tysiąc sto trzydziestego ósmego w Norfolk został zbudowany na wzór islamskich pałaców rozrywki połączonych z domkami myśliwskimi. Donjon Tower of London, wybudowany za panowania Wilhelma Zdobywcy w tysiąc siedemdziesiątym ósmym roku, w swoich łukowatych oknach wyraźnie ujawnia wpływy islamskie. Katedra w Bristolu, wzniesiona w dwunastym wieku przez anglosaskiego kupca, ma bogato zdobione zygzakami wnętrze.
Dark stwierdza, że najlepsze wstępne dowody wskazują, że mogli ją zbudować tylko Arabowie. Podobna historia dotyczy wielu innych katedr, na przykład w Salisbury, zbudowanych kilka wieków później, na początku czternastego wieku. Dark przygląda się cyfrom arabskim wyrzeźbionym na belkach dachu. Nagłe, równoczesne pojawienie się fantastycznych zwierząt, arabesek i wzorów geometrycznych w tak zwanych budowlach romańskich w całej Anglii w tym czasie, pisze Dark, wyraźnie wskazuje na wpływy Arabów Fatymidów przejęte przez Normanów na Sycylii. Turyści przybywający co weekend do katedry w Durham na północy Anglii znajdą w niej mnóstwo cudownych rzeźb przedstawiających liście, dziwne twarze i fantastyczne stworzenia. Wykonali je w latach tysiąc dziewięćdziesiąt trzy do tysiąc sto trzydzieści trzy muzułmańscy masoni, którzy zostali pojmani przez normandzkiego rycerza krzyżowca na Bliskim Wschodzie. Kościół wiejski w Hertfordshire również jest ozdobiony fantastycznymi stworzeniami, w tym rodzajem połączenia węży i smoków. Widoczne jest w nich wyraźne piętno stylu fatymickiego, gdyż nie są to dekoracje o charakterze duchowym, lecz raczej hołd dla natury. Nawet ci, których historia architektury zwykle nudzi, mogą poczuć dreszczyk emocji, słysząc o odkryciach Dark. Islamesque jest zdumiewającym osiągnięciem i niezwykle ważnym dziełem. Rzucając światło na zapomnianą historię muzułmanów w średniowiecznej Europie oraz na ich osiągnięcia i spuściznę, Dark wskazuje na nowy sposób myślenia o często oczernianej do dziś obecności muzułmanów na kontynencie. Obraz z epoki renesansu na okładce książki przedstawia świętego Benedykta w otoczeniu mnichów i brązowoskórych, często arabskich lub afrykańskich rzemieślników budujących klasztory, najwyraźniej arabskie lub afrykańskie. Pięćset lat temu, jak się wydaje, nie było żadnej próby ukrycia tożsamości rzemieślników, pisze Dark. Jak zauważa, obecnie trwa kampania mająca na celu odcięcie Europy od jej muzułmańskiego dziedzictwa. Sklepy z pamiątkami w popularnych wśród turystów średniowiecznych miejscowościach, szczególnie we Francji i Hiszpanii, sprzedają materiały przedstawiające niemal wyłącznie średniowieczne postacie wyglądające na europejskie, co, jak twierdzi, jest wypaczeniem historii. Najwyraźniej zmiana jest potrzebna. Islamesque może być książką, która ją wprowadzi.